Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj omówię dla Was pomysł budowy dwustumetrowego wieżowca tuż przy popularnym Varso Tower w Warszawie. Chodzi o zapowiadaną już od kilkunastu lat inwestycję na kolejowej działce. W przyszłości miałby tam powstać wieżowiec o roboczej nazwie Centralna Park. W ostatnim czasie więcej informacji na temat tego pomysłu pojawiło się w przestrzeni medialnej. Już wcześniej wiedziano, że powstanie wysokościowca jest realne, ponieważ remontowana ma być warszawska linia średnicowa, a odgrywa ona kluczową rolę w powstaniu Centralna Park, ponieważ aby budynek mógł powstać, to musi zostać wzmocniony grunt nad warszawską średnicą. Jakie są najnowsze informacje o wieżowcu Centralna Park i jak w przyszłości miałby on wyglądać? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, ponieważ większość widzów ogląda filmy bez zostawienia subskrypcji, a chciałbym, żeby kanał bardziej się rozwinął. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu raport warszawski kropka p l pod tytułem Wieżowiec P K P przy Varso. Rozmawiamy o jego wysokości, autorstwa pana Piotra Wróblewskiego oraz artykuł na portalu wieżowce kropka p l pod tytułem P K P wraca do planów wieżowca przy Varso. Trwają rozmowy o wysokości projektu. Autor artykułu nie podpisał się. Remont warszawskiej linii średnicowej to temat ciągnący się już od wielu lat. Przekładany był niezliczoną liczbę razy. Jednak w ostatnim czasie coś wokół tej sprawy zaczęło się dziać. Nowe informacje wskazują na to, że remont warszawskiej średnicy może pomóc w budowie wieżowców w centrum stolicy. Jak czytamy w lidzie artykułu na portalu raport warszawski kropka p l, nowe informacje w sprawie remontu linii średnicowej. Wiceminister Malepszak podał, że powstanie węzeł przesiadkowy na Ochocie i miejsce pod przyszłe wieżowce w centrum. Prace na tym odcinku ruszą po dwa tysiące trzydziestym roku. Jak wynika z ostatnich informacji, na wschód od ulicy Żelaznej warszawska średnica zostanie przykryta płytą stropową, co umożliwi w przyszłości zabudowę linii średnicowej obiektami kubatorowymi, czyli obiektami na trwałe przytwierdzonymi do gruntu. Chodzi między innymi o wieżowce. I to jest najważniejsza informacja, jeżeli chodzi o możliwość budowy wysokościowców w rejonie linii średnicowej. Najgłośniejszym projektem, który dzięki temu może zostać zrealizowany, jest oczywiście inwestycja o roboczej nazwie Centralna Park. W ostatnim czasie, jak informują portale internetowe, inwestor, czyli spółka powiązana z C P K, omawiała plany wieżowca i przyszłą jego wysokość. Jak czytamy na portalu raport warszawski kropka p l, wraca pomysł budowy wieżowca P K P przy Varso. Kolejarze chcą zakontraktować inwestora, który postawi wieżę.
Na razie muszą dogadać się z miastem, a potem poczekać na remont linii średnicowej. Bez tego inwestycja się nie rozpocznie. Na temat omawianej wysokości wieżowca wypowiedziała się pani Katarzyna Włodek-Makos, przedstawicielka X-City Investment, której wypowiedź czytamy na portalu raport warszawski kropka p l. Rozmawiamy o tym, jak wysoki ma być ten wieżowiec. W tej chwili poszukujemy takiego rozwiązania, które będzie właściwe pod kątem urbanistycznym, ale także opłacalne dla P K P. To jest przecież wizytówka miasta. A teraz mamy okno, żeby to zrobić. Sama działka, na której miałby powstać wieżowiec, uważana jest obecnie za jedną z najbardziej wartościowych, niezagospodarowanych działek w centrum Warszawy, ponieważ obecnie znajduje się tam parking, który łagodnie mówiąc nie przystaje już do nowoczesnego centrum Warszawy. Jak czytamy na portalu raport warszawski kropka p l. Jeżeli chodzi o skalę i położenie, to chyba nie ma lepszej nieruchomości, mówi nam Katarzyna Włodek-Makos, która ubolewa nad obecnym wyglądem działki. Jak dalej wypowiada się pani Katarzyna Włodek-Makos. Chciałabym zagospodarować ten obszar w inny sposób, nawet tymczasowy. Były pomysły na zabudowę kontenerową czy oddanie go na pewien czas miastu. Można by tam stworzyć miejsce, do którego ludzie chcieliby przychodzić. Jednak po chwili dodaje, że to nie jest główny cel spółki. Liczy, że w tej kwestii uda się porozumieć z miastem, by wykorzystać ten teren do czasu budowy. A jak w szczegółach miałby wyglądać wieżowiec Centralna Park? A przynajmniej co o tym wieżowcu mówiły dawne projekty, ponieważ nowych jeszcze nie ma. Dekadę temu spółka X-City Investment należąca do P K P S A przedstawiła ambitny projekt Centralna Park na działce w samym centrum Warszawy. Na terenie o powierzchni ponad dwóch hektarów miał powstać kompleks z biurami, usługami i hotelem, którego najważniejszym punktem byłby dwustumetrowy wieżowiec na rogu Alei Jerozolimskich i Alei Jana Pawła drugiego. Ponadto, jak czytamy w źródle, projekt, za który odpowiadało biuro Sud Architekci, zakładał budowę czterech budynków o łącznej powierzchni stu czterdziestu tysięcy metrów kwadratowych, zlokalizowanych bezpośrednio na płycie przykrywającej tunel średnicowy. Część dachów miała zostać przeznaczona na ogólnodostępny ogród miejski. Obecnie na reprezentacyjnej działce od lat znajduje się niezbyt atrakcyjny parking. Warto dodać, że w czasie powstawania wieżowca Varso spółka P K P S A była w kontakcie ze słowackim deweloperem H B Revis. Ustalono między innymi, że w przyszłości powstanie przejście podziemne łączące obie inwestycje z dworcem centralnym. Część już istnieje i jest częścią kompleksu Varso. Warto jeszcze przypomnieć, że planowany wieżowiec miałby osiągnąć dwieście metrów wysokości i zaoferować miałby biura, część hotelową oraz lokale przeznaczone na usługi.
Wieżowiec Centralna Park robi ogromne wrażenie na wizualizacjach. Jest to na pewno wyróżniający się projekt na tle innych warszawskich wysokościowców. Jednak do jego powstania jeszcze daleka droga, czego powodem jest wciąż przedłużające się rozpoczęcie prac nad modernizacją warszawskiej średnicy. Wizualizacje wieżowca mają już wiele lat, więc raczej na pewno projekt zostałby zmieniony, ale być może wysokość i przeznaczenie nie uległyby tak drastycznej zmianie. Ostatnie informacje dają odrobinę nadziei względem tego, że wieżowiec kiedyś powstanie. Taka modernizacja warszawskiej średnicy, która zapewni możliwość zabudowy nad nią, jest wielkim krokiem do przodu, który jest konieczny. Jednak jak wiemy, remont warszawskiej średnicy to nie jest perspektywa dwóch, trzech lat, a raczej o wiele dłuższego okresu. Według dostępnych informacji etap prac, który dosięgnie centrum Warszawy, ma rozpocząć się po dwa tysiące trzydziestym roku. Co za tym idzie, na budowę wieżowca Centralna Park będziemy musieli jeszcze dość długo poczekać. Bardzo prawdopodobne jest też niestety, że nowy projekt przyszłego wieżowca nad linią średnicową będzie zmieniony. Obecnie w Warszawie istnieje trend niestawiania wieżowców powyżej dwustu metrów wysokości, więc może się okazać, że nowy projekt byłby niższy. To by na pewno nie zadowoliło fanów warszawskich wieżowców, ale jest to mocno realne, chociaż nigdy nic nie wiadomo. Reasumując, wieżowiec Centralna Park może powstać, ale w nieco zmienionej formie i zapewne nie będzie to perspektywa kilku lat, a najprawdopodobniej kilkunastu. Jestem ciekawy, co wy uważacie na ten temat. Podoba wam się wizja kolejowego wieżowca w centrum Warszawy? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do udostępnienia filmu w mediach społecznościowych. Z góry dziękuję. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.